Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie taki mini haul, trochę będzie rzeczy z Black Friday, ale nie tylko. E, I są to tylko rzeczy kosmetyczne e, i tylko trzy marki: Rituals, Soap and Glory i MAC, więc będzie krótko, zwięźle i na... Więc zaczynajmy. Mam też mało baterii, więc mąż powiedział, żebym szybko gadała, więc <laughs> postaram się szybko gadać. E, Z Rituals mam dwie rzeczy. Byliśmy w outlecie w Dubaju i kupiłam dwie rzeczy do mycia i to jest olejek Ritual of Dao, tak mi się wydaje, że to się tak nazywa. E, Jest to olejek, ja miałam ten olejek kiedyś w tej wersji Happy Buddha i był świetny i ten też jest bardzo fajny. To nie jest coś, co się będzie pienić, to jest coś, co ma umyć i nawilżyć skórę i jest po prostu super. Zapach ten jest taki roślinny bardziej, taki trochę świeży, ale z taką nutą jakiegoś czegoś ciężkiego, jest bardzo, bardzo, bardzo fajny. I on kosztował chyba coś koło trzydziestu czterdziestu dirhamów chyba. E, A druga rzecz to jest Ritual of e, Sakura i to jest pianka. I powiem Wam szczerze, że z tą pianką to mnie tak mąż namówił. E, Ja nie byłam przekonana i on mówi: weź, weź, zobaczymy. I to jest, ja myślałam, że to będzie leciała piana z tego, taka wiecie, jak na przykład są mydła takie, że leci pianka, a to leci taki jak, ja mam porównanie, tak mi przychodzi do głowy, mój mąż używa takiej pianki do golenia, że wylatuje żel i jak zaczynamy to rozcierać, to wtedy się robi taka gęsta piana i powiem Wam, że to jest super, to się po prostu tak pieni i jest tak bardzo wydajne, że mam nadzieję, że wystarczy na długo, znaczy jestem pewna, że to na długo wystarczy i pięknie pachnie i skóra długo potem pachnie. Zresztą tak samo jak po tym. Dostałam też jeszcze próbkę, taki travel size tego zapachu balsamu do ciała i razem z tym balsamem to po prostu jest no super, tak długo pachnie skóra i to jest taki przyjemny zapach. Ten jest taki jakby taki trochę bawełniany, takiej czystej bawełny, trochę prania, taki bardzo czysty, świeży zapach, taki otulający, bym powiedziała, ale lekki, nie jest taki ciężki, jak na przykład jakby jakaś nuta wanilii w tym była, czy coś, absolutnie nic ciężkiego w tym nie ma. Um, może teraz Soap and Glory e, i zaczniemy od mgiełek do ciała. E, jest wyprzedaż cały czas u nas w Bootsie i mgiełki były po siedem pięćdziesiąt i nie mogłam się zdecydować, który zapach, więc wzięłam wszystkie trzy. E, I mam takie zapachy. E, Original Pink, Miss You, e, Mist You Madly i Smoothie Star. I tak, ten Mist You Madly to jest taki męski zapach, jest po prostu przepiękny, jest moim ulubionym teraz i psikam się nim I psikam się nim cały czas, naprawdę. E, ten Original Pink to jest taki, mm, ja bym powiedziała, że te kosmetyki Soap and Glory, e, poza tym takim zapachem e, Citrus Crush, one mają jakąś taką samą bazę, moim zdaniem. One są na jakiejś takiej samej bazie zapachowej i są po, po prostu dodane jakieś takie różne mm, dodatki, które sprawiają, że to pachnie każdy inaczej. I to jest właśnie chyba ten bazowy zapach. To jest taki zapach, że jak zamknę oczy i to powącham, to wiem, że to jest Soap and Glory. Um, ale to nie jest tak, że to jest y, któryś z tych żeli pod prysznic balsamów. Nie. To jest zupełnie inny zapach. Ja nie widziałam żadnych innych kosmetyków w tym zapachu, ale wiem, <laughs> że to jest Soap and Glory. Nie umiem tego wytłumaczyć, jak to jest. To jest po prostu jakiś ich taki, nie wiem, rozpoznawczy zapach. E, I ten Smoothie Star to jest taki owocowy, ale taki, taki, taki kwaśny trochę. Taki fajny, też odświeżający taki zapach, ale jego najmniej używałam na razie. E, I utrzymał się długo, jak na takie mgiełki to są całkiem spoko. No oczywiście na ubraniach się utrzymują dużo dłużej niż na skórze, ale są ok, są fajne, takie małe, poręczne nawet do torebki, żeby sobie wrzucić, więc jak najbardziej na tak. I kolejną rzeczą z Soap and Glory to jest kredka do brwi i rozświetlająca. Ona się nazywa Arch the Triumph i to jest Brow Sharper and Highlighter. E, używałam jej e, raz i daje bardzo, bardzo naturalny efekt. Jest trochę twarda z tej strony brązowej, ale to dobrze, bo mm, ciężko z nią przesadzić i daje... Y, ja nie wiem, jaki to jest kolor, bo ja mam, patrzyłam, nie mogłam znaleźć, ale to było jeszcze w pudełeczku i mi się wydaje, że na tym pudełeczku było napisane, że to jest medium. Um, I on się wydaje dość ciemny, jak się tak patrzy na niego, ale przez to, że on jest dość twardy, to on nie daje takiego mocnego koloru. Jest naprawdę fajny i e, mi się podoba. A ten biały jest bardzo miękki, bardzo kremowy. Um, będę go używać, go bo mam, ale bardziej mi zależy na tej brązowej części. E, I kolejna rzecz, którą też kupiłam na wyprzedaży, to jest Flutterbox. Coś takiego. I to było przecenione ze stu pięćdziesięciu na sześćdziesiąt pięć chyba. E, to jest takie pudełeczko, ono jest zamykane na magnes. I w tym pudełeczku mamy taki oto zestaw. Mamy, mm, już Wam pokazuję, Super Cat i to jest um, eyeliner. E, I używam go raz i jest naprawdę fajny. Jest taki um, trochę nie do zdarcia. E, ja mam taką opadającą tłustą powiekę i wytrzymał cały dzień. Nie odbił się, ani się nie rozmazał, więc e, rokuję na coś fajnego, ale używam go tylko raz. E, Thick and Fast High Definition Collagen Coat Mascara. Nie używam jej jeszcze, bo mam ostatnio strasznie dużo maskar i Nie używam żadnych nowych. Um, Sexy Mother Pack, Pucker chyba to tak się powinno przeczytać. Sexy Mother Pucker w kolorze Nude Star. I to jest błyszczyk, który... On jest w mniejszej wersji. To jest tylko cztery mililitry. Mm, on nie wygląda ładnie w tej buteleczce, ale on jest taki półprzezroczysty. Mm, podkreśla jakby taką... No może nawet nie podkreśla koloru ust, bo on w sumie nie ma żadnego koloru. Um, on po prostu daje taki połysk, taką, taki um, efekt mokrych ust. O. I to jest błyszczyk, który powiększa usta, więc on daje takie uczucie pieczenia. I jak użyłam go pierwszy raz, to sobie pomyślałam, u, chyba nie. Ale stwierdziłam, że okej, dam mu szansę. Um, I potem już było dobrze. I o tyle dobrze, że zaraz Wam pokażę, że kupiłam jeszcze jeden inny kolor. Um, I już mimo, że to piecze, to się przyzwyczaiłam, kompletnie mi to nie przeszkadza. Co prawda nie wiem, czy to daje jakiś efekt powiększenia ust, czy nie. Jakoś specjalnie się nie przyglądałam. E, mamy tutaj również dwa pędzelki, ale o ile ten jeszcze jest taki całkiem spoko do tego rozświetlacza, no to ten tutaj to w ogóle pomijamy. E, I to jest rozświetlacz, który jakoś w sklepie wyglądał bardziej na róż. Nie było widać tego połysku, ale jest po prostu przecudowny. On ma taki pomarańczowy kolor, ale daje taką piękną, ciepłą poświatę na skórze. Naprawdę coś się w mojej głowie zmieniło i zaczęłam używać rozświetlaczy i, i tak jak kiedyś nie używałam ich w ogóle, tak teraz przy, za każdym razem jak się maluję, to nakładam rozświetlacz. I jakąś mam taką fazę i powiem Wam, że ten jest piękny kolor. Em, I używam go na zmianę z tym z Lumens, to jest takim płynnym rozświetlaczem. Naprawdę, moje dwa ulubione teraz. E, I mamy trzy cienie do powiek. E, I pierwszy to jest taki, on jest taki bardzo jasna kawa z mlekiem, taki trochę jakiś taki szarawy. On jest bardzo fajny. Jego wystarczy nałożyć na całą powiekę i on jest świetną bazą, ale też jak go tak rozetrzemy tutaj, to mi się zdarzyło parę razy już go używać. I sobie pomyślałam, kurczę, on sam też wygląda fajnie. Na przykład rozświetlić tylko kącik, jakąś taką kreskę tutaj, tylko przydymione oko tutaj, w sensie kreskę taką w kąciku i tyle. Jest naprawdę bardzo fajny, bardzo fajnie się blendują, bardzo są miękkie, em, takie miękkie w sensie takie łatwe w aplikacji, miękko się nimi tak, em, pracuje. Em, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. To są pierwsze moje cienie, jakie w Soap and Glory. W ogóle nie widziałam, żeby mieli jakieś cienie, paletki, coś takiego. Pierwszy raz widzę cienie w Soap and Glory, więc to też mnie trochę zaciekawiło, żeby to kupić. I mamy dwa cienie błyszczące, które są też bardzo fajne. Te są bardzo proste w aplikacji na mokry korektor albo właśnie nawet na ten cień palcem i trzymają się naprawdę. E, co prawda na mojej tłustej powiece tam pod koniec dnia się trochę zbierają, ale to jest takie minimalne w porównaniu z innymi cieniami, że ja jestem bardzo, bardzo zadowolona. Więc jeżeli gdzieś to zobaczycie, to polecam. Naprawdę taki Trochę travel, <laughs> travel taki zestaw, ale może nie travel size. Planuję w ogóle to jakoś e, wyjąć z tego pudełka, bo jest trochę za duże. E, I właśnie ten drugi błyszczyk, o którym mówiłam, mam w kolorze The Berry Thing i tu jest siedem mililitrów. Tamten był cztery, a tu jest siedem i to jest cały, e, cała pojemność. I on też był na wyprzedaży i on kosztował, nie pamiętam, chyba ze dwadzieścia dirhamów może. E, I on też jest taki powiększający, e, półtransparentny. Mimo że tu wygląda taki ciemny, to on jest taki podkreślający kolor ust. On nie ma żadnych drobinek, on jest po prostu taki mokry. Jest bardzo, bardzo fajny. Ja się trochę bałam tego koloru, ale jak e, zobaczyłam, że on jest taki półtransparentny, to stwierdziłam, ok, spróbuję. I wcale nie jest taki ciemny, jest naprawdę bardzo, bardzo fajny na dzień. Em, tylko tak bez lusterka to już jednak się nie da go nałożyć. Tamten spoko, ale ten to trzeba spojrzeć, czy się gdzieś tutaj nie, nie wyjechało. I jest też taki mm, powiększający, czyli daje to samo uczucie pieczenia. I na sam koniec został MAC. Yy, I te rzeczy kupił mi mój mąż na lotnisku. Ja mu wysłałam linki, a on poszedł do pani i kupił. E, chciał kupić mi też kalendarz adwentowy, ale pani powiedziała, że kalendarz adwentowy niestety jest dostępny tylko online. To było na lotnisku w Stanach i pani powiedziała, że w Stanach kom-, na lotni-, na, e, kalendarz adwentowy są tylko online. U nas też kalendarz adwentowy był tylko online, ale kosztował tysiąc dirhamów i stwierdziłam, że absolutnie nie. <laughs> Więc taka krótka dygresja. E, I pierwszą rzeczą jest Fix Plus, e, Matte. To jest ten, em, fixer. On może być przed makijażem, po makijażu. Używam go parę razy, więc na razie nic nie powiem. Poza tym, że pięknie pachnie. I ten dyfuzor daje fajną, taką bardzo drobną mgiełkę. Nie ma żadnych jakichś dużych plam, e, mokrych na twarzy. Więc no zobaczymy, potestuję go i może coś z tego będzie. E, I mam jeszcze mm, Powder Blush w kolorze Melba, to jest matowy kolor, który już oglądałam parę razy, ale nie wiem, dlaczego nie kupiłam. Zawsze sobie myślałam, a bo w sumie to mi niepotrzebny. No ale jak już, e, mój mąż był tam i powiedział, że tam jest, nie, bo to było w strefie finansowej i było minus trzydzieści procent jeszcze wtedy, no to mówię, no to kup. I powiem Wam, nie, nie żałuję, mam go dzisiaj tutaj między bronzerem a rozświetlaczem. I on jest niby matowy, ale ja mam wrażenie, że on jednak daje takie lekko półsatynowe wykończenie i jest po prostu przecudowny i ciężko z nim przesadzić. On ma taki kolor, który jest bardzo neutralny i on taki jest, że jak go nałożymy leciutko, to widać, że coś tam jest, ale nie widać co. Nie mamy takich rumieńców jak clown albo jak pani z Rosji. Jest po prostu świetny. Jak lubicie bardzo delikatne, dyskretne, e, róże, to ten Wam polecam. Kolor Melba jest naprawdę super. Na-, naprawdę super, super jest. Z czystym sumieniem polecam. I rzecz ostatnia, która była głównym celem <laughs> mojego męża wyprawy do Maka, to jest pomadka.
Z tej kolekcji z gwiazdkami. Jeszcze jej nie używałam, bo mój mąż powiedział, że jest taka ładna, że chciałby jej zrobić zdjęcie i ją mam od początku listopada i tak czekam, żeby jej użyć. Ja mam w kolorze Kiss of Stars i już to opakowanie jest takie ładne i ona wygląda o tak. Jest różowa, to jest chyba jed-, jeden z jaśniejszych, są takie, chyba jest sześć kolorów, to ten jest chyba taki najjaśniejszy, jeszcze chyba jest jeden jakiś taki jasny, a potem to już są takie jakieś ciemne, ciemne i ona jest po prostu przepiękna i nie mogę się doczekać, żeby jej użyć, naprawdę. Em, jestem ciekawa, jak ona będzie wyglądać na, na ustach, bo powiem Wam szczerze, że ona jak tak na nią patrzę, to wygląda, jakby była zamrożona. Naprawdę, ja mam takie wrażenie, jakby ona była wyjęta z zamrażalnika. Jest przepiękna i czasem się zastanawiam, czy mi nie będzie jej szkoda użyć. No ale co, no przecież co, zostawię ją na pamiątkę? No co, chyba nie. Więc na pewno ją użyję. I wydaje mi się, że te brobi-, drobinki brokatu, one są tu na zewnątrz, a jak się spojrzę tutaj na tą część, którą się malujemy, to tych brokatu, tego brokatu aż tyle nie ma, więc możliwe, że ten brokat jest tutaj tylko na zewnątrz, a mm, normalnie pomadka będzie bardziej taka jakaś błyszcząca, ale może bez takich dużych drobinek brokatu. I co? I tyle. I to wszystko, co mm, dzisiaj chciałam Wam pokazać. E, mam nadzieję, że było krótko zwięźle na temat i że Wam się podobało. Zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie, komentujcie, a ja się widzę z Wami już niedługo w kolejnym filmie, a tymczasem uciekam. Pa, pa!